Oj, bardzo dzisiaj mocno wieje, ale to dobrze, bo wiatr mi się dzisiaj właśnie przyda. Mam na imię Kris Florek i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Polak z wiatrakami. Myślę, że dzisiaj to będzie jeden z moich ulubionych odcinków, ponieważ porozmawiamy sobie o zielonej energii. Holandia znajduje się na drugim miejscu na świecie, jeżeli chodzi o tworzenie własnej energii, tej zielonej energii. W Holandii znajduje się ponad 2600 takich wiatraków, które tworzą średnio 15,5 miliarda kilowatów rocznie. Prosty przykład, do zaopatrzenia 200 tysięcy domów w energię potrzeba tylko 100 takich wiatraków. A jeszcze fajna ciekawostka, jedno machnięcie takiego wiatraka mogłoby naładować 1300 telefonów. Jak wiecie, Holandia jest bardzo małym krajem, ale celem rządu holenderskiego jest to, żeby tak naprawdę wykorzystywać każdy możliwy kawałek ziemi i nie tylko, bo również wody do tego, żeby tworzyć własną energię. Plan jest taki, żeby do 2050 roku Holandia była samowystarczalna, czyli potrafiła tworzyć własną energię, używając do tego wody, wiatru, słońca i ziemi. Dlaczego stwierdziłem, że to będzie jeden z moich ulubionych odcinków? Ponieważ bardzo się interesuję już od lat tworzeniem właśnie własnej energii, o czym powiem później, bo też jeżdżę autem elektrycznym. Ale Holandia jest bardzo wysoko rozwiniętym krajem, jeżeli chodzi właśnie o tworzenie, a jednocześnie zachęcanie tworzenia własnej energii. Standardem jest teraz w Holandii to, że są stawiane panele słoneczne na wszystkich dachach nowych domów. Ogólnie planem też w Holandii jest to, żeby do roku 2030 nikt nie miał już gazu, czyli na przykład nowe osiedla budowane w Holandii nie posiadają już podłączeń w gazu. Ja osobiście po tym, co stało się w Ukrainie, stwierdziłem, że nie chcę gazu i jestem teraz jednocześnie samowystarczalny, ponieważ sam mam 32 panele słoneczne, o czym opowiem też później. Na co na pewno można zwrócić uwagę tutaj w Holandii, porównując do Polski, to że nie ma praktycznie miejsc, które nie są oświetlone. Także jeżeli chodzi o to, to z góry, na przykład lecąc samolotem, możecie zauważyć, że Holandia praktycznie cała jest oświetlona. Znacie taką sytuację? Siedzisz w aucie, stoisz na światłach, na skrzyżowaniu, gdzie nie ma nigdzie dookoła żadnego auta, a czekasz, aż się włączy zielone światło. W Holandii nie ma czegoś takiego. W asfalcie pobudowane są sensory wszędzie dookoła świateł. Mianowicie w momencie, kiedy nadjeżdżasz do skrzyżowania, a nigdzie dookoła nie stoi żadne auto, automatycznie włącza się zielone światło i możesz jechać dalej.
Jak mówiłem, dzisiaj bardzo mocno wiało, ale nic nie szkodzi. Słuchajcie, przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, Holandia bardzo stymuluje wszystkich do tego, żeby przejść na energię słoneczną, przede wszystkim słoneczną. Także jeżeli będziecie w Holandii, to widzicie, że praktycznie bardzo dużo osiedli ma już panele słoneczne. Ja sam osobiście od już 8 lat jeżdżę autem elektrycznym i nie wyobrażam sobie, żebym mógł jeździć innym autem. Również mam skuter, też elektryczny, bo mnie to zafascynowało bardzo. W domu, jak wcześniej wspomniałem, mam również 32 panele słoneczne. I żeby tak Wam mniej więcej powiedzieć, jeżeli chodzi o koszta, to jeden panel słoneczny kosztuje w granicach 150 euro. Oczywiście do tego dochodzi montaż, do tego dochodzi omformer, jak to się mówi, czyli ten cały system, który pomaga to przetworzyć. W Holandii przepisy się bardzo często zmieniają, ale na pewno kupując taki panel słoneczny nie musimy płacić podatku, czyli 21% nie jest naliczone na fakturę. To jest od niedawna, bo wcześniej jeszcze, za moich czasów, bo ja pierwsze panele słoneczne położyłem na swój dom właśnie 8 lat temu, to wtedy dostałem dofinansowanie z urzędu w granicach 2,5 tysiąca euro. To praktycznie mi wyszło połowę za kupno moich paneli. Także to było bardzo interesujące. To, co wszystko jest produkowane, czyli tworzona energia podczas dnia, jest bezpośrednio zużywana w domu. Czyli na przykład ładuję bardzo często moje auto w ciągu dnia, kiedy właśnie energia jest tworzona i to mnie nic nie kosztuje. Kiedy nie używam energii, wtedy ta nadprodukcja jest sprzedawana do sieci. Za nią dostaje się bardzo mało. Wcześniej, na samym początku, wiem, że było liczone, płaciłem, dostawałem tyle samo, ile ja płaciłem, ale dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest to średnio 1/4 tego, co my musimy płacić. Dlaczego warto jest inwestować w zieloną energię i na przykład ocieplanie swojego domu? Mój dom ja ociepliłem. I Holandia to też bardzo pomaga, bo jeżeli na przykład ocieplicie swój dom, ściany czy na przykład pod podłogą będziecie ogrzewać, albo będziecie wymieniać okna na potrójną szybę, to wtedy dostajecie również dofinansowanie. Kupując pompę ciepła, kupiłem ją w Polsce za bardzo dobre pieniądze, ponieważ kosztowało mnie to 8000 euro. No i to średnia taka pompa to jest na domek szeregowy, powiedzmy, z dwoma piętrami.
Rząd oddał mi 3,5 tysiąca euro właśnie za to, że zainwestowałem w pompę cieplną. Jednocześnie wymieniając szyby na potrójną szybę, dostajesz za to, w zależności też od w jakim regionie mieszkasz, ale średnio dostaniesz 150 euro za metr kwadratowy takiej szyby z powrotem. Za panele słoneczne nie musimy podatku płacić, ale jeżeli chodzi o właśnie dofinansowania do pompy ciepła lub do szyb, jest tutaj jedna ważna reguła. Mianowicie musicie to zrobić w jednym roku i minimalnie dwie rzeczy, czyli na przykład zaizolować ściany, zaizolować podłogę czy dach i wymienić szyby lub wstawić w pompę ciepła. Czyli dwie rzeczy musimy wykonać i wtedy to dofinansowanie Ci się należy. Jak można ubiegać się o takie dofinansowanie? Nazywa się to w Holandii subsidy. Mianowicie, mieszkając w Holandii, każdy z nas posiada DigiD. I tam jest taka opcja, gdzie można właśnie aanvragen subsidii i wtedy wypełniasz ten formularz i dostarczasz faktury, dostarczasz zdjęcia i pokazujesz po prostu, co zrobiłeś, zrobiłaś. A teraz zabieram Was na jedno z moich najczęściej odwiedzanych miejsc w Holandii. Oczywiście miałem na myśli ładowarkę Tesli. To mi się właśnie podoba w Tesli, że ja akurat mogę ładować wszędzie, gdzie tylko ma Tesla swoje miejsca ładowania i nie kosztuje mnie to nic. Także dla przedsiębiorców to na pewno jest coś bardzo wartościowego, bo zaoszczędzamy. Ale ile to mnie naprawdę by kosztowało, gdybym na przykład chciał załadować gdzieś w mieście? Średnio powiem Wam tak, gdyby moje auto było całkowicie puste, bateria była prawie wyczerpana i musiałbym gdzieś załadować na ulicy w mieście, to żeby móc naładować 300 kilometrów, to kosztowałoby mnie około 20 euro. A teraz przez te zmiany cen za energię często nawet może to dojść do 35 euro. Ale i tak wydaje mi się, że to jest mniej niż jakbym miał tankować. Jakie są jeszcze plusy jeżdżenia autem elektrycznym? Na pewno nie trzeba płacić podatku drogowego, chociaż to może się zmienić za parę lat, ale tego jeszcze nie wiem. Na pewno wspominali coś o tym. Jednak nie mniej więcej zaoszczędzamy jakieś średnio 350 euro kwartalnie. Kolejną rzeczą bardzo ciekawą jest, przy zakupie auta elektrycznego, na moim przykładzie, załóżmy, że to auto kosztowało 100%, to z dofinansowaniem miałem z urzędu średnio tak 20%.
Na zakończenie kolejna fajna ciekawostka. Załóżmy, że chcesz jeździć autem elektrycznym, masz panele słoneczne, masz taką ładowarkę w domu, to również możesz na tym <laughs> zarabiać pieniądze. Ja tutaj normalnie ładuję swoje auto, ale mogę tą ładowarkę też udostępnić publicznie. I udostępniając taką ładowarkę, mogę sam decydować o tym, ile ludzie będą płacili mi za kilowaty. Tylko jedna jest bardzo ważna uwaga. Musicie pamiętać, że jak wrócicie do domu, nie macie gdzie parkować. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zachęcam Was do zostawiania kciuków. Śledźcie mój kanał i nie zapominajcie zostawiać w komentarzach, co chcielibyście jeszcze więcej dowiedzieć się o Holandii. A tymczasem pozdrawiam i do następnego.